Halo, halo, słuchajcie, słuchajcie, generalnie teraz jest bardzo, bardzo ciekawa akcja. Mianowicie będziemy przechodzili ten napad najszybciej jak to jest możliwe na elitę. Znowu, ale tym razem plan jest taki, aby przejść to tak szybko, jak to jest i wyłącznie możliwe, aby zejść poniżej 5 minut. Mam nadzieję, że to się uda. Mam takiego farta, że akurat zespiły mi się dwa obrazy w biurze, przez co no muszę tylko tak naprawdę dostać się do rezydencji, więc to jest bardzo, bardzo duży plus. Oczywiście to zrobimy za pomocą łodzi, ponieważ łódź jest według mnie najlepszym oraz najłatwiejszym środkiem transportu. A więc tak, na samym początku musimy bardzo, bardzo mocno zakręcić, bo musimy się wybić z pewnej tutaj oto skały, gdzie oto tej musimy się wybić. Tutaj postanowiłem, że jeszcze dodam kilka takich prób moich właśnie tego wybijania się, o tak można powiedzieć, przez tą skałę, ponieważ trochę ich wcześniej nagrywałem, jak chciałem się nauczyć tej techniki właśnie, no to nagrywałem przy okazji, a żeby zobaczyć ewentualnie jakie będę robił błędy. Ale pomyślałem, że w sobie nawet one śmiesznie wychodziły niektóre oraz jak należy tego, jak właściwie należy, jak nie należy tego zupełnie robić i nawet i ta śmieszna sytuacja, że raz łódź mi wjechała w drogę, więc to było jeszcze bardziej, to było naprawdę takie XD, nie? Ale serio, serio, to naprawdę było bardzo, bardzo ciekawe. Oraz wbrew pozorom to, co tutaj robię, nie jest najlepsze, więc jest jeszcze jedno lepsze miejsce od tego, no ale tutaj jak wtedy robiłem to podejście, no to wtedy niestety, no jeszcze nie znałem tamtej drogi. Ale być może ją wykorzystam potem. O kurde, ale zaleciałem. Co ja w ogóle za trikasy aż porobiłem? Dobra, teraz sytuacja jest bardzo, bardzo prosta. Mianowicie musimy przebiec jak to jest najszybciej, tylko i wyłącznie możliwe do drzwi wejściowych od prawej strony generalnie. Nas będą najbardziej interesować. I ten tutaj oto ochroniarz. Aby ten oto tutaj ochroniarz też się położył. Dobrze, udało się go trafić. Co nie było oczywiście dość trudne. Można też z samochodu, nie? Ale mamy trochę trudniej przez to śmigło tutaj. Trzeba wyczuć odpowiedni moment. Ale wiadomo, jak ktoś chce dużo razy próbować, w końcu się mu to uda. No i trzeba znowu spróbować, bo nie wyleciało to w tym momencie. To jest właśnie taki ciekawy strat, że jeżeli jesteśmy w samochodzie i strzelamy w tego gościa, no to wtedy niby cały czas otwieramy by ten samochód. A to niestety się nie udało do tego, bo nie trafiłem go w głowę, no i trzeba od początku to przejść.
O! Teraz jest połowiczny fart. Połowiczny. Dlaczego on jest połowiczny? Głównie dlatego, bo wyleciała mi z tego gościa na lotnisku ta tutaj wejściówka. A dopiero powinna mi wylecieć przy tamtym gościu, bo teraz muszę znowu zejść, znowu wejść i właśnie to jest największy minus właśnie tego typu rozwiązania. Ale spoko. Jakim cudem on to usłyszał? Znowu restart. Albo się obrócił, może się obrócił i to dlatego. Też tak mogło być. O, dobra, poleciało. No i teraz, żeby tylko tutaj w tym miejscu, tak jak wtedy nic się nie zepsuło, to będzie wszystko w porządku. No i dobra, można wchodzić. Hamujemy E i wchodzimy do środka. Nie ma softlocka przy wpisywaniu kodu, więc jest bardzo, bardzo dobrze. Spoko. Teraz tak, w środku coś musi mi się udać. Właściwie to nie, może mi klucz polecieć już z każdej osoby, jaka tam jest, więc nie trzeba resetować tak jak tutaj. Byle kogo, ważne, żeby tylko po prostu poleciał. To jest najważniejsze, aby go po prostu mieć, nie? To jest po prostu w tym najistotniejsze. Zanim pójdziemy do góry jeszcze, tym to tutaj się zajmiemy. Dał nam kluczyk, to nawet lepiej. Możemy iść do tego o tutaj. Świetnie. Wszystko idzie tak, jak jest zaplanowane. No i tutaj zabieramy tylko dwa obrazy. Nie będę już zabierał tego dziennego utargu, bo to po prostu jest strata czasu, który tutaj czas jest najbardziej potrzebny właśnie, aby się wszystko tutaj powiodło, tak jak się powieść powinno. Jeden obraz, jak wiecie, zajmuje po prostu 50 miejsca w torbie, przez co no wystarczą mi tylko dwa, aby wypełnić torbę. Na elitę jest potrzebne to, aby były torby właśnie pełne. Co za tym idzie? No, potrzebuję po prostu dwa obrazy, a że akurat miałem takiego farta, że zrespiły się mi w biurze, no to no, tylko no, można mieć takiego farta. Oczywiście wiadomo, nie trzeba, żeby zrobić to jak najszybciej, mieć tych obrazów w biurze. Jednak to jest dość bardzo fajny szczegół, aby się generalnie udał, powiódł. Teraz wchodzimy tutaj do samego środka i zabieramy nasz główny łup. Szkoda, że niestety to nie są obligacje, bo byłoby wtedy perfekcyjnie, bo niestety wiercenie dziury troszeczkę trwa, no ale no trudno. Tak mogę powiedzieć, no trudno, no zdarza się, nie? Dobra, drzwi otwarte. Nawet okej, czas, no zawsze może być lepiej, no nie będę mówił, że nie. Jednak się to powiodło, więc super, super. I dobra, i wchodzimy i zabieramy nasz oto naszyjniczek kozacki. Dobra, i wiercimy dziurę. Cały czas to jest dziwne dla mnie, że to jest ustawione na page up, naprawdę to jest XD jakieś. Nie mam naprawdę pojęcia, dlaczego to jest na page up ustawione.
I dobra, i zabieramy oto nasz naszyjniczek i wychodzimy. Od razu już możemy wejść nawet i w pierwszą osobę i po prostu biec najszybciej, jak to jest tylko i wyłącznie możliwe. Tutaj od razu tego się pozbądźmy, bo jeszcze by przez przypadek zobaczył. No i co? No i byłby przypał. Dobra, wychodzimy. Spoko generalnie. A jak zawsze, no niestety nasza postać napotyka na dość poważne problemy w postaci <laughs> zamkniętych drzwi. Nigdy raczej on nie zapamięta, że obok ma do kliknięcia przycisk z napisem exit, to by się to otworzyło. No ale no cóż, no niestety. Nasz bohater zawsze tego nie będzie wiedział, więc no cóż, tak można powiedzieć. Dobra, przemieniamy się już na trzecią osobę i możemy zasuwać. No, nie zauważył tego, to super. Teraz tutaj, żeby w nic nie uderzyć i świetnie. Bardzo dobrze. I polecieliśmy troszeczkę wyżej. Znowu w pierwszą osobę i płyniemy, i płyniemy. Dalej płyniemy, kurde. Dobra, musimy uciec z lądu generalnie, więc no troszkę to jeszcze zajmie kawałeczek i zobaczymy, jaki będzie generalnie czas. Mam nadzieję, że to będzie czas, który na przykład będzie poniżej 4 minut, może poniżej 5 minut. Będzie bardzo dobry wtedy ogólnie. Perfekcyjny bym wręcz powiedział. Taki, w którym no już tutaj za wiele nie ma co do poprawy, no co najwyżej jeszcze tylko movement jaki mógłby być. Odrobinę jeszcze dałoby się go na pewno poprawić. Jestem zdecydowanie pewien, że ktoś, kto jeszcze więcej przechodzi tyle razy w takim sposobem ten napad, da radę na pewno bardzo, bardzo szybko go w taki sposób oto rozwiązać. Ale udało się. Elita została właśnie wykonana generalnie, bo jest pełna torba, więc i do tego nie było resetu. Najważniejsze, 1 300 000 jest zrobione. Spoko generalnie, bardzo dobra liczba, nie? 5,59, czyli 6 minut. Czyli no dość wolno wyszło. 6 minut to niestety jest dość wolno, tak można powiedzieć, ale jest tak czy siak lepiej na elicie niż było. Da się zapewne jeszcze ten czas podreperować w dół, na pewno poniżej piątki dałoby radę generalnie. Też trzeba jednak pamiętać, że to jest poziom na hardzie, więc troszeczkę dłużej zajmuje to hakowanie, ale to też jest dość istotne, aby zrobić to na hardzie. Bo na hardzie to też jest dość istotny ten czas. 5,59, no poniżej 6 minut jest. No. Jest ok, ale mogłoby być zawsze lepiej. No tak mógłbym powiedzieć. Mogłoby być zawsze lepiej. No i dobra, w sumie to byłoby na tyle dokładnie. Wszystko się udało. Rekord pobity. Możliwe, że jeszcze się pojawią kolejne próby pobicia tego rekordu, ale to się oczywiście zobaczy. W każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.